Siemaneczko, cześć, dzień dobry. Witam Was w nowym odcinku na kanale. Jak widzieliście po samym tytule filmu, miałem operację, ale żeby Wam tutaj nie odpowiadać w komentarzach, bo na pewno będzie na to dużo pytań, na co, co i jak, dlaczego, więc Wam opowiem tutaj tak w skrócie, dlaczego, co i jak. Jak po samym tytule widzieliście, miałem operację i koniec jazdy na motocyklu. Co się z tym wiąże? To, że jeżeli jeszcze nie oglądałeś poprzedniego odcinka, jeżeli byś chciał sobie wygrać taki oto kubeczek, lub nie tylko taki kubeczek, lub bluzę, koszulkę, to oczywiście odsyłam Cię do wczorajszego odcinka, w którym była ostatnia jazda na YZF-ie, bo sprzedałem też Yamahę, więc do tamtego odcinka Cię odsyłam i oczywiście zapraszam Cię do subskrybowania kanału, komentowania, lajkowania, zapraszam Cię na Instagrama, Facebooka i na pozostałe rzeczy. Także przechodząc do tematu filmu, to miałem operację na przepuklinę pachwinową. Co to jest, jak to się wszystko dzieje, wygląda, to sobie oczywiście wygooglujcie w internecie. Operację miałem w środę, czyli jakieś środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Czyli dokładnie tydzień temu, nie? Więc tydzień temu, a wyszedłem ze szpitala 2 dni po operacji, czyli w piątek, czyli 5 dni temu. Piątek, tak, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Tak, zgadza się. Czyli 5 dni temu wyszedłem ze szpitala. I co się z tym wiąże? To, że jeszcze nie mogę normalnie chodzić jak poczciwy człowiek, bo jakieś dopiero 2 dni temu zacząłem normalnie w miarę wstawać z łóżka, bo do tej pory to musiałem się trochę pomęczyć ze wstawaniem, składzeniem się i schodzeniem. Ogólnie sprawa wygląda tak, że nie mogę aktualnie wyprostować się do linii pionowej, nie mogę chodzić prosto w linii prostej, tylko trochę jestem przygarbiony, ponieważ mam 10 szwów i ta rana jednak boli. Co się dalej z tym wiąże? Nie mogę dźwigać przez dobre 2 miesiące. I co dalej się z tym wiąże? To oczywiście to, że nie bez powodu sprzedałem Yamahę i nie bez powodu będę sprzedawał pozostałe motocykle. To jest takie coś, że pasowałoby mi, żeby mi się ta rana zagoiła w miarę fajnie, ok, bez żadnego problemu. Więc na razie sobie odpuszczam jazdę na motocyklu przez jakieś 2 miesiące na pewno, 3, 4, 4, tak 4 miesiące myślę, że spokojnie trzeba odpuścić, nie? A na sezon kwiecień, maj myślę, że coś wleci nowego. Jeszcze Wam nie zdradzę co, bo nie wiem sam co to będzie, ale myślę, że coś takiego konkretnego. No. Także w sumie chyba tyle.
Co chciałem, to wam powiedziałem, a teraz was zapraszam do odcineczka, w którym ostatni raz sobie jeżdżę na motocyklu i będę miał przerwę jakąś kilkumiesięczną, nie? Także na razie.
Na spokojnie, kurde, za ciepło się ubrałem. Niby na podwórku pizgał wiatr, taki kurde, taki no duży, duży wiaterek. To sobie mam bluzę taką cienką, cienką bluzę, kurtkę cienką, no i jeszcze na górę sobie ubrałem cienką bluzę, nie cienką, tylko bluzę taką o, normalną. Także tak to wygląda. No i mi się w sumie ciepło zrobiło. No a dzisiaj taki odcinek tematycznie trochę nieprzyjemny, że tak mogę powiedzieć, ale kurde skopane tu jest, co to? Bobery czy dziki? Czy coś innego jeszcze? Dziki chyba tak wyryły. Nieprzyjemny odcinek mianowicie, że to jest moja ostatnia jazda na motocyklu w tym sezonie, na pewno w przyszłym też przez jakiś czas. Ostatnia jazda przed operacją. Także przez jakieś około 6 miesięcy myślę, że trzeba będzie uważać, nie jeździć, żeby się wszystko ładnie zagoiło. Zobaczymy, co tam doktor będzie mówił. Operacja w sumie za jakieś... Co dzisiaj jest? Sobota, niedziela, poniedziałek. No i we wtorek na szpital jadę. We wtorek jadę do szpitala. No i będą mnie kroić. Także tak to wszystko, kurde, się prezentuje. Więc średnio. A co na to wskazuje też, być może sprzedam Yamahę.
KTM-a sprzedam. Filmik z KTM-a wleci jeszcze w tym miesiącu, w tym? Nie w tym, no w tym miesiącu wleci. W sumie ten filmik będzie na pewno dodany po operacji, więc zobaczymy. Wszystko wam tam napiszę. Ale kurde, takie chmury weszły, że masakra. Nadeszły chmurki. Trochę szkoda Yamahy sprzedawać, bo naprawdę jest maszyna tak dopieszczona, że aż szkoda. Ale skoro ma stać pół roku albo więcej i zajmować miejsce, to może się coś kupi innego, takiego, żeby wiecie, coś podremontować, jeżeli oczywiście będzie można jakoś działać. Także se już nie pojeżdżę przez najbliższy czas. Czysto? Nie ma psów? Nie ma. W sumie o takiej godzinie się wybrałem, że nie powinno być nikogo, także jest git. Zobaczymy, co to zamontowali. O, mamy tak, 4 kamery i klakson i skrzynka. <clears throat> Ty. A moja naklejka gdzie jest? O kurwa. Ty. Ja to muszę sprawdzić. Oprzemy se tu machine. Ciepło mi się zrobiło, akurat se trochę dychnę. Znalazłem fotę. Na TikToku w sumie jest. Tu był słupek. Nie? Którego teraz nie ma. Tu był słupek przyspawany i oni go odcięli. A naklejka była na tym słupku. Nie wiem, patrzcie sobie, o tutaj jest. Z tej strony, nie? Powinno być widać, nie?
O kurde, także przypał. Przypał, bo ta moja wlepa była. Więc teraz co? Tu widzę świeże spawy. Chyba że na tym słupku gdzieś jest. Nie ma. Ty, nie. Tego słupka stąd wyciągnęli. Bo tu nie było. Gdzie jest kurwa wlepa? Skurwisiny. Gdzie wlepa? Tak, no. Ten słupek jest stamtąd, a wlepa była gdzieś tu. Gdzieś tu, bo to jest ładne, więc tutaj była wlepa. Skurwisiny odkleiły. No, także miałem motoru nie ubrudzić, ale to... Nie, czysty jest i tak. Tak na spokojnie dzisiaj, więc... Dobra, jedziemy na chatę. Także teraz mamy 4 kamery. Akurat fajnie skierowane tutaj, gdzie sobie wjeżdżamy. W sumie jedna, nie? Bo <clears throat> jest na każdą stronę. Czyli jedna jest na most, czyli tutaj. Druga jest tam do tyłu, jak jedzie pociąg. No jedna jest tamtą stronę i jedna jest tutaj, nie? Czyli akurat ta jedna fajnie nas tutaj widzi, jak sobie wjeżdżamy, więc tutaj będzie takie wjeżdżenie, nie jeżdżenie. Znaczy ja i tak już nie będę jeździł. Także tak. I ogólnie tutaj napisali, że uwaga, przechodzenie przez most surowo wzbronione. Także nie było tego znaku kiedyś, bo se ludzie tutaj chodzili w tej z powrotem, także. Ale o jeżdżeniu nic nie piszę. Także jeżeli my sobie będziemy jeździć, to nie będzie żadnego przypału. Chyba. Przechodzenie. Nie dotyczy motocykli, kurde. Więc tak. Dobra. Jedziemy. Kurde, to było... A nie, dobra. Aż tak wyjeżdżone jest? Pierdzielisz. No trochę jest. Zobaczymy jeszcze na Wisłę i spadamy.
Szybko płynie. Chyba z wiatrem. No, także tak. Spierdzielamy. W sumie jak teraz tam wstawili te kamery, to na pewno jest jakiś na żywo podgląd na 100%. Jest jakiś na żywo podgląd, także chyba nie muszę nic tłumaczyć. Ale tu jest kurde przez te dziki wywalone. To nic innego jak... Nie no kurde. Może to nie dziki, tak wywalone. Ciul wie. Teraz będzie listopad, grudzień. To będzie 2 miesiące. Może na sezon wrócimy. Zobaczymy, jak wszystko będzie się miewać. Bo jak na razie to się tak miewa, że średnio. No i prawdopodobnie kupimy jakieś 2T. Jakieś 125. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Zobaczymy, jak Honda będzie jeździć. Ale Honda w sumie to nie pojeździmy dużo, coś tam się potłuczemy tutaj po okolicach, ale nie dużo, bo po prostu o, jedyna przeszkoda w okolicy w promieniu 5 km. Górka ziemi. Słuchajcie, bo się wyłączyła kamera. Nie wiem dlaczego. Bateria niby naładowana była, ale ten. Nie wiem, w którym momencie się wyłączyła. Także do następnego razu, ludziska.